Zaczniemy sobie dziś w pozycji dziecka, z tym, że kolana odłożymy troszkę szerzej niż zwykle, tak mniej więcej na szerokość maty. Palce u stóp powinny być połączone, pośladki odkładamy na pięty i staramy się wyciągnąć dłonie jak najbardziej do przodu, wydłużając cały kręgosłup. Zaczynamy pogłębiać swój oddech i przenosić całą uwagę do naszego ciała. Staramy się nie wychodzić myślami poza granice maty przez następne dwadzieścia minut. Poświęcamy ten czas tylko i wyłącznie dla siebie. I teraz popatrz przed siebie, unosimy dłonie na palce, tak aby wzmocnić delikatnie nadgarstki i otworzyć klatkę piersiową do maty. Połącz kolana i przesuń się do przodu, tak aby wślizgnąć się do kobry, do takiej baby kobry, bo będziemy tylko delikatnie doprostowywać łokcie. Patrzymy przed siebie. Opuszczamy ciało na matę, odkładamy głowę tak, aby patrzeć na prawą stronę. Rozprostowujemy lewe ramię i unosząc prawą stopę staramy się przenieść ją na lewą stronę. I teraz lewa dłoń odwraca się tak, aby była skierowana do sufitu. Unosimy prawą i staramy się połączyć łopatki. Tak jakbyśmy chcieli połączyć dłonie z tyłu za plecami. Powoli wracamy do centrum, do leżenia na brzuchu. Odkładamy dłonie przy klatce piersiowej i unosimy się troszeczkę wyżej do kobry. Bierzemy głęboki wdech. Z wydechem wracamy do leżenia, głowę odwracamy na lewą stronę tym razem. Rozprostowujemy prawe ramię. Unosimy lewą stopę i staramy się ją przeciągnąć na prawą stronę w kierunku naszej prawej dłoni, która odwraca się do nieba. Unosimy lewą i łączymy łopatki.
Wracamy do centrum. I teraz odłożymy sobie łokcie na macie pod ramionami do pozycji sfinksa i będziemy rozluźniać szyję i kark, kręcąc głową trzy razy w jedną stronę, trzy okrążenia w drugą. Dłonie wracają do klatki piersiowej, unosimy biodra i przenosimy je do pozycji dziecka. Zaplatamy dłonie z tyłu za sobą i staramy się je unieść jak najwyżej do góry w kierunku takim, jakbyśmy chcieli przenieść je za głowę. I teraz odłóż dłonie na macie i używając swojej głowy odpychamy się w ten sposób, aby rozciągnąć całą środkową część kręgosłupa. Z tym, że nie odkładaj ciężaru ciała na głowie, postaraj się użyć ramion. Przechodzimy teraz do siedzenia na piętach, unosimy dłonie, głęboki wdech. Zaplatamy je nad głową i przenosimy je na lewą stronę, rozciągamy prawy bok naszego ciała. Idziemy do centrum, to samo na drugą stronę, dłonie idą na prawo, rozciągamy lewy bok. Wracamy do góry, zaplatamy dłonie za plecami na dole tym razem i odciągamy je jak najbardziej do maty, rozciągając klatkę piersiową do góry. I teraz powoli zaczniemy przechodzić do klęku podpartego. Upewnij się, że dłonie są pod ramionami, kolana pod biodrami. Podwijamy palce u stóp i przechodzimy do psa z głową w dół. Odpychamy się tutaj ramionami od maty, staramy się wysunąć biodra jak najwyżej i uginamy raz jedno kolano, raz drugie. Rozluźniamy naszego psa. Na koniec uniesiemy obie pięty do góry i zobaczymy, jak nisko uda nam się je odłożyć, może nawet na macie.
Unieś lewą dłoń i odłóż ją na prawym kolanie lub nawet zjedź niżej na kostkę, jeśli pozwala Ci na to ciało. Patrzymy pod swoją prawą pachą na niebo. Oddychamy głęboko. Wracamy do psa z głową w dół, unosimy lewą nogę do góry. Patrzymy przed siebie, przyciągamy kolano pod klatkę piersiową i staramy się jednym krokiem odłożyć lewą stopę pomiędzy dłońmi. Unosimy dłonie do góry z wdechem. Powoli odkładamy prawe kolano na matę, odwijamy prawą stopę i będziemy starać się przenieść biodra jak najniżej i jak najbardziej do przodu jednocześnie. Dłonie mogą być na biodrach, mogą zwisać luźno wzdłuż ciała. I teraz pomagając sobie ramionami prostujemy lewe kolano, unosimy palce lewej stopy do góry. Bierzemy wdech, patrzymy przed siebie i z wydechem skłaniamy się do lewej nogi. Rozciągamy cały tył nogi. Jesteśmy w półszpagacie i przejdziemy teraz na prawą stronę dłońmi, przekręcając prawe kolano do półszpagatu poprzecznego i będziemy tutaj bujać się do przodu i do tyłu, rozluźniając całe biodra. Staramy się znaleźć więcej miejsca w ciele. Jeśli chcesz czegoś bardziej intensywnego, możesz wysunąć lewą stopę do boku, obniżyć się na przedramiona i tutaj też bujać się do przodu i do tyłu. Wracamy do naszego półszpagatu. Prawe biodro wraca nad prawe kolano, przekręcamy się z powrotem do przodu i wychodzimy dłońmi na lewą stronę, tak żeby skręcić się delikatnie w kręgosłupie. I tutaj też będziemy starać się zejść troszkę niżej, rozciągając bok lewej nogi. Wracamy do centrum, uginamy lewe kolano, dłonie do góry, podwijamy palce prawej stopy, unosimy kolano. I teraz doprostowujemy oba kolana, przekręcamy stopy do prawej krawędzi maty, z tym, że upewnij się, że palce u stóp są skierowane delikatnie do środka. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem skłaniamy się do maty. Staramy się przybliżyć ciało jak najbliżej do nóg. Możemy sobie pomóc ramionami, odkładając dłonie na jednej linii z piętami i uginając łokcie do tyłu. Przyciągamy ciało jak najniżej.
Teraz dłonie idą do przodu. Przenosimy ciężar ciała na lewą nogę, a prawa się unosi do szpagatu w staniu. Postaramy się tutaj doprostować oba kolana, a głowę przybliżyć do lewego. Możesz zostać tutaj lub odłożyć jedną dłoń. Możesz spróbować odłożyć dwie dłonie na kostce nogi, na której stoisz. Pobalansować chwilę. I powoli prawa noga wraca do stania. Unosimy się do połowy, wdech, z wydechem schodzimy do skłonu. Uginamy kolana i kręg po kręgu rolujemy plecy do stania. Dłonie unosimy do nieba z wdechem. Z wydechem przenosimy je do klatki piersiowej. I teraz będziemy otwierać klatkę piersiową z wdechem i zamykać z wydechem. Możemy sobie pomóc ramionami, otwierając je do kaktusa. Uginamy łokcie, otwieramy klatkę, wdech. Z wydechem dłonie do przodu, zamykamy klatkę piersiową, zaokrąglamy plecy. Ostatni raz w ten sposób. Wracamy do centrum, dłonie do góry, wdech. Z wydechem idziemy do skłonu. Odkładamy dłonie na macie, patrzymy przed siebie i małymi kroczkami przechodzimy stopami do tyłu, do pozycji deski. Odkładamy kolana na macie i wślizgujemy się jeszcze raz do kobry. Tym razem staramy się doprostować łokcie i wygiąć jeszcze bardziej w kręgosłupie. Jesteśmy już rozgrzani, więc powinno być łatwiej. Po czym odkładamy pośladki na pięty i odpoczywamy w pozycji dziecka. Powoli wracamy do naszego psa z głową w dół. Biodra jak najwyżej do nieba, dłonie odpychają się od maty. Oddech cały czas jest głęboki. Unosimy prawą dłoń i odstawiamy ją na lewym kolanie lub zjeżdżamy na kostkę. Patrzymy pod lewą pachą do góry, skręcamy się w kręgosłupie. Jeden głęboki wdech. Wracamy do psa. Unosimy prawą nogę do góry. Patrzymy przed siebie, bierzemy wdech i z wydechem przenosimy nogę pod klatką piersiową. Odstawiamy stopę pomiędzy dłonie. Unosimy ręce do góry z wdechem.
I powoli odstawiamy lewe kolano na matę, odwijamy palce u stopy. I tutaj też staramy się przenieść biodra jak najbardziej do przodu i do dołu jednocześnie. Powoli prostując prawe kolano, przechodzimy do półszpagatu. Palce prawej stopy kierujemy do sufitu, patrzymy przed siebie z wdechem, a z wydechem schodzimy do skłonu do prawej nogi. Po czym przekręcając lewe kolano przechodzimy do półszpagatu poprzecznego i bujamy się do przodu i do tyłu, rozluźniamy biodra. Jeśli chcesz czegoś więcej, tak samo jak w poprzedniej stronie, możemy wysunąć prawą nogę do boku i zejść na przedramiona i rozluźnić biodra jeszcze bardziej. Zaczniemy powoli wracać do naszego półszpagatu, przekręcamy się do przodu, lewa noga idzie do tyłu i przechodzimy dłońmi na prawą stronę maty. Pamiętaj, że lewe biodro powinno być nad lewym kolanem. I tutaj też delikatnie skłaniamy się do dołu. Wracamy tułowiem do przodu, uginamy prawe kolano, unosimy dłonie do góry, podwijamy palce lewej stopy, unosimy lewe kolano. Doprostowujemy oba kolana, przekręcamy się do lewej krawędzi maty, bierzemy wdech i z wydechem schodzimy do skłonu z szerokimi nogami. Palce u stóp muszą być skierowane delikatnie do środka, żeby chronić nasze kolana. I staramy się przyciągnąć głowę jak najbliżej do maty. Jeśli dotykasz głową maty, to zmniejsz dystans pomiędzy stopami, żeby rozciągnąć się jeszcze bardziej.
Unosimy się do połowy, wędrujemy dłońmi do przodu maty, przenosimy ciężar ciała na prawą nogę, a lewa się unosi. Staramy się doprostować obie nogi i skłaniamy się głową do prawego kolana. Możemy odłożyć sobie dłonie na kostce, jeśli chcemy czegoś więcej. Bardzo wymagająca pozycja, więc nie pozwól, żeby cokolwiek Cię rozproszyło. Lewa noga idzie do przodu, jesteśmy w skłonie. Unosimy się do połowy z wdechem, z wydechem schodzimy nisko. Teraz odłóż prawą dłoń przed prawą stopą, ugnij prawe kolano, a lewe ramię prostuje się do góry. To samo na lewą stronę, lewe kolano się ugina, prawe jest proste. Otwieramy klatkę piersiową, unosząc prawą dłoń do góry. Wracamy do naszego skłonu i uginając kolana rolujemy się, z tym, że przechodzimy tym razem do pozycji krzesła. Kolana są ugięte, schodzimy biodrami nisko. Unosimy się na palce i schodzimy jeszcze niżej, tak abyśmy bezpiecznie wylądowali w pozycji siedzącej. Zaokrąglimy teraz plecy i przeniesiemy jednym ruchem stopy za głowę. Możesz tutaj zapleść dłonie za plecami, odłożyć je na macie. Powoli, kontrolowanym ruchem odkładamy plecy na macie. Przytulamy kolana do klatki piersiowej i będziemy bujać się z boku na bok, masując sobie dolny odcinek kręgosłupa o matę. Unosimy obie stopy do góry. Można tutaj złapać się za zewnętrzne krawędzie stóp i uginając kolana przyciągamy je jak najbliżej po obu stronach maty. Pozycja Happy Baby. Można tu zostać nieruchomo lub bujać się z boku na bok.
Na koniec połączymy podeszwy stóp razem i odłożymy je na macie z przodu, tak aby kolana opadały swobodnie na boki. I to będzie dzisiaj nasza siavasana. Będziemy tutaj relaksować po kolei wszystkie mięśnie w naszym ciele, zaczynając od stóp. Relaksujemy całe nogi. Czujemy, jak nasze ciało staje się ciężkie i bezwładne. Nasz oddech wraca do normalności, a bicie serca uspokaja się. Rozluźniamy mięśnie twarzy i zostajemy w tej pozycji tak długo, jak tylko mamy na to ochotę.